No witam was w kolejnym odcinku z naszych peronów. Tutaj nasz Benedykt przechodzi jakieś załamanie nerwowe, ewentualnie wszedł w kałużę, nie wiem. <laughs> Nie wiem w sumie, co mu jest, ale fajne ujęcie, więc stwierdziłem, że zacznę od tego odcinek. I ty jesteś brudny oczywiście. Dobra, dzisiaj jest sobota, technicznie w sumie dzień wolny, więc my się tutaj ogarniemy. A co ty robisz? Jak to fajnie wygląda. Tak jeszcze raz. Jak to jest urocze. Znowu jakiś kryształ. Czemu ty masz to? No dobra, niech ci będzie. Ogólnie rzecz biorąc, to najprawdopodobniej w tym odcinku odejdzie Edytka. Niestety. Więc będzie trzeba zrobić ostatnią randkę jej i Oskarowi, a tutaj niech się nasz Benio kończy już to zabawę. Niech weźmie zwykłą kąpiel i niech wypoleruje do perfekcji, a potem niech zaczyna... Czemu nie budować? A, bo jesteś spięty. To dobra. Ty sobie śpisz, to sobie śpij, no i niech życie płynie dalej. A, wstałaś już. Co, nie ma nic w lodówce? No faktycznie. Dobra, to jak wy nie macie co robić na razie, to może tutaj coś ugotuj dla dzieci. Dorosłych dzieci. Czy ja cię mogę jakoś zrelaksować? Weź na przykład, nie wiem, obejrzyj sobie kanał komediowy czy coś. Ja mi się w ogóle jakieś wypalenie chyba włączyło wcześniej. Trudne chwile. A, wypalone właśnie. Parę dni w pracy by już jest wypalone. Albo sobie w grę jakąś pograj czy coś. O, weźcie wy tą Pulcherię tu zaproście. Czemu ty w ogóle jesteś cały czas w tej piżamie? O, idziesz, chodź tu. Obejmij ją. Już idziesz? A, bo co, nie mogłeś tego w domu zrobić? Ty ją błagasz? Żartuję o bananach. Dobra, lepiej ci już. To idź sobie zjedz i rób coś tam. Czy ty w ogóle umiesz coś gotować? Nie ty, tylko ty. Pierwszy poziom, to może weź, ty coś też ugotuj, jakiegoś takiego prostszego, żeby nie było, że tylko matka gotuje. Zresztą matka za niedługo już nie będzie gotowała. Niestety. Dobra, pokaż, jak ci to idzie. Uuu. Ciekawe, ile mu to powinno zająć. Co? Wiesz co? Moja randka z Simką Emilia udała się świetnie. To dobrze. Człowieku, którym się w ogóle nie interesujemy. <laughs> Jesteś fliciarska, gadaj ze swoją wnuczką? Dobra, dość tego. <gasps> Jaką wy macie słabą relację. Jakieś tak pogadajcie na stare lata. Rozwiedź się. Czy w ogóle ją znacie technicznie? Tą Pulcherię? Nie znacie Pulcherii. Weźcie, poznajcie Pulcherię. Bo chociaż ty... Dobra, chyba wam tyle wystarczy. A tobie, panie, jak idzie? Dalej jesteś na tym samym etapie, z tego co widzę.
Że dobra, no budują parę godzin dopiero na... Znowu się wywaliłaś na bieżni? Nie, nie będziesz niezdarna. Masz być zdarna. Dobra, to chyba jesteś wykończony już w tym momencie. Idź się zdrzemnij. A wy, jak jest prawie 18, jest sobota, to jest... To znowu dzwoni, ty dzwonisz? Nie. To idźcie sobie na randkę. Czemu cały czas ktoś dzwoni? Gdzie to się klikało, żeby iść na randkę? To się dawało... Nie. Co, ona tyle randkowała, a ja już nie pamiętam, jak się to robiło. A, zaproś na randkę, dobra. To jednak było proste. Gdzie was dawno nie było? Może pójdźmy na randkę tam, gdzie wzięliście ślub. Tu ktoś mieszka, a może... Oni ślub wzięli gdzieś tutaj. Ale ja bym jednak randkę zrobił w jakimś takim miejscu, wydaje mi się, publicznym. Co to jest? To co to jest? O, tutaj jest miejsc publicznych, tak szczerze. Dobra, chodźcie tutaj. To nie musi być udana randka. Weź się jakoś tak nienormalnie, albo chociaż na ciepłą pogodę ubierz. A, bo to jest twój strój na ciepłą <laughs> pogodę, dobra, nieważne. Zwracam honor. Dobra, to sobie tam flirtujcie czy coś. Możecie się razem chcieli na huśtawce? Albo wiem, gdzie was dam. Czekajcie, tu jest jakieś siedzisko. Tu sobie usiądźcie razem. Jakieś minusiki mi się teraz pojawiły, nie. O, proszę, jak szybko. Parę interakcji, nagle już jest srebrny. Weźcie sobie razem popływajcie. Możecie sobie na tym popływać? O, płyńcie tutaj razem. To fajnie jest, nie? Aha, poszłaś sobie spać, okej. Okay. No, trochę zmęczona w sumie, więc... A ty? Ty też się zdrzemnij. Mi randka wam minie w tym czasie. Ej, czy jest to jakieś takie miejsce do bara, że oni mogliby razem? Entegec? To nie bardzo. Czekajcie, tu można włączyć to. O. Czekajcie, bo to tak wygląda. Aha, okej. Wydawało, że tylko to jest zabudowane, a to jest takie luźno postawione, ale okej, dobra. Dobra, tylko gdzie to było? To jest pytanie. Chyba to nie będzie w... O, to jest w tym, dobra. To się barbnijcie. I czemu musicie się barwnić w tym? Po co, bo śpicie? Czekaj, może ty wstań. Jak dam to? Romantyczne, intymność i co? O, Barabara w krzakach jest. Przy wszystkich. To jest jakieś dziecko jeszcze jest. A nie, to chyba nastolatka. Jak babka się patrzy. O, czekajcie, może to dam na miniaturkę? No i dobra, no i to wracamy do domu. Jezu, ale śmierdzi po tej plaży. Czemu oni zawsze idą do tej łazienki, jak tu mają bliżej? Tobie co, jesteś smutna? Przykro, że ktoś jej nie lubi.
Zaprzyjaźnij z kimś. Ta cię nie lubi. To chodzi o nią? Ma jakiś ukończony etap refleksji. No cóż, trudno się mówi. A tu już masz tyle tego. To panie, budzimy się, ty jesteś w idealnej formie. I kontynuujemy. Jeszcze masz te... Czekajcie. Mi się wydawało, że on jeszcze jakieś eureki ma do zrobienia. Bo to w pracy. A przełomy, a nie eureki, sorry. Masz jakieś jeszcze nauki kosmiczne. Pokaż, co to jest. Trzeci poziom. Aha. To majsterkowania nie zdobywa dzięki temu? Co ja majsterkowanie robię? To tak obesiadłyście w jednym momencie. O hajsie gada, bo on jest kleptomanką, nie? Właśnie. Gdybyś Edzia jeszcze mogła iść spać albo się zdrzemnąć. Czwarty poziom wbity. Ile ci zostało jeszcze do tego maksymalnego poziomu? Ty musisz mieć 10. właśnie. No i mamy już ósmy. A tobie, panie, jak się nudzi, to wziąłbyś iść na ryby. Powędkuj sobie troszeczkę. Masz tutaj coś do sprzedania? Jeszcze ile tego jest? Ty nie będziesz niezdarna. Jak tam ci idzie? O, coraz wyższe jest. On chyba nie będzie mógł od razu w kosmos lecieć, bo będzie chyba musiał to od razu ulepszać, tak mi się coś wydaje. To coś zrobiłeś? Dalej nic. Co? Balbina odrzuca odkrytą wskutek samopoznania cechę osobowości. Aha. Młodzi dorośli, dorośli i seniorzy mogą posiadać do 3 cech osobowości odkrytych wskutek samopoznania. Dobra. To jest ciekawe, nie wiedziałem o tym. Znaczy wiedziałem, że oni mogą odkrywać, no nie? Ale nie wiedziałem, że mogą mieć tylko po 3. Sparring z innymi właśnie. To co, idziemy znowu na miasto? Na twoje potrzeby? Nawet dobre. Nawet dobre. Pójdziemy na siłownię. Czy to jest gdzieś siłownia? W tym mieście. To nie ma siłowni? Wydawało mi się, że była. To może pójdźmy... W tym studenckim było coś takiego? Jakaś taka dla studentów siłownia? Chyba nie. Aha, bo to jest ta pusta. To jest to. Czy tu coś jest? Tu też nie ma żadnej siłowni? Weźcie nie gadajcie, że tu nie ma siłowni więcej. A tu była jakaś siłownia w tym mieście? Jakiś bar jest. O, fajny bar. A może to w barze się pobijemy z kimś? Okej, ciekawy, ciekawy. Poznaj się z nim. Jak ja to wcześniej robiłem, żeby oni mogli się sparingować. Jakiś Wojciech Harm. Okay. Tańczy z nim o imieniu Wojciech? To nie o to mi chodziło, ale zobaczmy. Wampir. Zapytaj stada wilkołaków. A, on jest wredny, okej. Ciekawe. Przeproś go. Już się obraził. Nie mogę za Chiny Ludowe znaleźć tego Tego sparingu. A, dobra, to było sparring, okej. Patrzcie się, jak pięknie ona walczy. Taką gracją. Jest jakiś wilkołak tu jest. Tak się przygląda na nie jakby... On wygląda, jakby to ten obrywał. A poznaj jego. Śpiewaj o święcie dzień nowej umiejętności. Dobra, tam jeszcze jakichś innych ludzi spotkaj, a nie. Już tylko, jak już spotkałeś wampira, znaczy wilkołaka, to teraz wampira spotkaj. A, poszedł, co, nieważne. Zamów drinka. A, ulubionego drinka sobie zamów, nie będzie woda. Więc życie, chociaż nie wiem. Ej, gdzie jest ten twój drink? Wzięła ci go? No chyba, że go masz u siebie tutaj. Coś zrobiłeś? Coś zrobiłeś? Kwaśny koktajl. Okej. Okay. Lepsze niż woda. Czy ty się już wystarczająco... Dopiero zacząłeś to sparingowanie się? Weź tam się jeszcze z nim sparinguj. Czekaj, to było w tym przyjazne, aktywność. Nie, nie, więcej. A, i sparring. Strasznie długo to trwa. Znowu jakaś wampirzyca. Jak ty się nazywałaś? Lilith. Kozioł? Się hajtnęłaś? Trzeba dzieci jeden. Okej. Mogę to zobaczyć? Ciąża. Lista dzieci. I to jest Adelaide Kozioł. Był i poszedł. I znowu jest. Strasznie długo to trwa naprawdę to sparingowanie się. Ona się już kilka razy z nim biła, ma ledwo 50%. Dobra, idziemy do domu. Nie ma co. Dobra, to z ojcem się bij. Mówi się trudno. A ty kończ to, póki masz jeszcze wolne. I jak ci tam poszło z ojcem? Tak samo, bili się i... Nie no. To jest bez sensu. Przecież. A ty złowiłeś jakieś te ryby wcześniej? Tylko 3? Czemu ty masz pełną energię? Podejrzane. No i zbliżamy się powoli do celu. Ale powiem wam szczerze, że jak na 2 dni prawie całą tę rakietę zbudował. Więc tutaj trzeba Benia pochwalić. Bądź co bądź. A może ci te pudła sprzedam w sumie? Też nie jest to ci do niczego potrzebne i to w sumie też. To chyba nawet nic nie masz, a to jest piątka, o. A oznaki sobie miej. Nie, czemu nie możesz podejść do tego? Musi na ziemi, czy co? Aha, to musi być na ziemi. To okej. No i co z tą bransoletką? Miałeś bransoletkę przyjaźni robić dla wszystkich. Jak to wygląda? Jakbym miał jakieś supermoce. Dobra, i tą sobie... Tego obiektu nie można... Ten obiekt nie może być sprzedany ani usunięty. A może ją podarować? A bo oni też nie mają tego. Czekaj, to może ty też zrób sobie bransoletkę taką samą. Się wymienicie. Bo ja chciałem, żeby ona zrobiła bransoletkę przyjaźni dla wszystkich, no nie, ale... Chyba trzeba dwie zrobić po prostu. O, i wymień się z Edytą. Aha, tak to działa. Czyli z takiej samej się na taką samą wymieniłaś. Ty masz szansę na awans? Raczej nie. Ty masz szansę na awans? Też tak średnio.
Ale masz tam ten, przełom piąty, okej. To mi pasuje. A, w pojedynkę go wyślij. Chyba też do pracy zaraz, no właśnie, do pracy masz iść. Może do pracy iść. A bo ja ci kliknąłem, żebyś pracowała z domu, chyba przez pomyłkę. Czy wykwintne potrawy, dobra. Alem zrobił se? Dobra, to przynajmniej żarcie zrobi. Sałatka Cezar, której nie lubię osobiście. Chyba to już nawet mówiłem kiedyś. Dobra, jak ona robi obiad, czy coś tam, to ty weź go wywal. Idź do domu i rachunki zapłać. Teraz trzeba ten hajs odrobić. Aha. Czekaj, czy ja ci to włożyłem do... Tak. To też nie muszę tego założyć. I się w ogóle przebierz w końcu. Okej, druga potrawa zrobiona, tym razem sernik. A teraz? Może takie coś? Deser owocowo-jogurtowy. Ciekawe, czy takie coś jest dobre. Jakieś arbuzy widać. Dobra. I tutaj mamy porozmawiaj ze sprzedawcą na stoisku z jedzeniem na targu Simów. Jezus Maria. Ja muszę jechać. Co odcinek będę podróżował? Dobra, dawajcie mi tego handlarza, czy jak się nazywa. Mu powiesz dowcip, puk, puk, to coś to zmieni? Czy no rozmawia cały czas z nim? Albo oceń jedzenie może. Dobra, ja nie wiem, co z tym chodzi. Ona nie może w ogóle. Gada z nimi cały czas i to jej nie wychodzi niestety. Ty się zasikałaś na środku ulicy? Tak, zasikałaś się, super. Teraz do domu wracaj. Tak, jesteś zawstydzona. Ale te piksele dziwnie wyglądają. Co? Ty jesteś w ciąży? Jak ta bluzka się rozciąga <laughs> dziwnie w twoim brzuchu. Ale sobie wybrała godzinę. Dobra, tam chodź. Z matką pożegnaj. Zaproś do środka. Jeszcze jakiś wampir znowu. Jesteś ojcem? Nie pregen. A tego to się nie spodziewałem. Weźcie powiedzcie, że jeszcze ta druga jest w ciąży. Nie, nie jest w ciąży. No śmiesznie by było. Gdzie ty jesteś? A, tutaj. Czemu jest noc i wy nie idziecie spać? Trochę wam się chyba system rozregulował, tak mi się coś wydaje. Ty, wampirze, spadaj mi stąd. Dobra, też już idź, bo jest późno. Ten pasek się zmniejsza cały czas. Co się stało? Matko Bosko. Co? Hej Edyta, dzwonię, żeby cię poinformować, że Milena Peron nie żyje. Bardzo mi przykro z powodu twojej straty? Co? Co? Jak to się stało? Śmierć z gniewu? Ej, ej, ale jakby teraz to mnie to rozwaliło po prostu. Nie, ja nie mogę wierzyć, że ona nie żyje. Co to z Halszką się teraz stanie? Dobra, wam też dzwonili, no. Nie, Milena nie żyje.
Jak to śmierć z gniewu? Przecież ci simowie nigdy nie umierają. I coś zmienili teraz, czy co? Ale kto ją zdenerwował? To będą w żałobie. Czy tak za chwilę będą znowu, ale my chyba znowu musimy gdzieś jechać. Teraz do jej grobu. Czy oni zmienili czcionkę tego? Teraz tak zauważyłem. Jak to Milena mogła umrzeć? Jezu, nie. Ona miała... Kiedyś tam może mieć dzieci z tą Halszką. Trochę mi to plan zepsuło, nie powiem. Utrata dziecka, nie no. O, i Benedykt ma Eurekę. Zamknij ze śmiercią siostry, utrata rodzeństwa. Ważna Eureka. Ej, ale to jest takie nawet ciekawe, że te simy mogą tak sobie umrzeć po prostu. Tak nagle. Czy fajnie, że to zmienili, bo wcześniej to było tak trochę nudno, no nie? Tak raczej większość simów, jak ich sam nie zabiłeś, to raczej ze starości umierali. Co, znowu ktoś umarł? Diego Lobo też umarł. To jest ten jej rywal, nie? Tak nie pamiętam do końca. No faktycznie umarł. A miał jakieś dzieci w końcu, czy nie? Nie, nie miał żadnych dzieci. Też szkoda w sumie. To nie mogę. Otwórz profil. Miał jakąś cechę, której nie znaliśmy. Absolwentka liceum. Córka surowa. Dynamika rodziny. Szczęśliwe dziecko. Dobre przyjaciółki. Dobre przyjaciółki, ale surowa dynamika rodziny. Czemu ona nie idzie do pracy? Dobra, wiecie co? Może weźcie, wypodróżujcie razem. Tutaj z Oskarem. I pytanie tylko, gdzie one mieszkały? One chyba mieszkały w tym nowym mieście. Tak mi się coś wydaje. Tak. To nie jest to. To gdzieś było tutaj. Może tutaj? O, tutaj. Trzeba nagrobek jej wziąć. Tak, Eufrozyna w ciąży. A teraz nagle do pracy chcesz iść, tak? Ja nie mogę tu wejść. Ale głupie. Czemu nie mogę? Nie ma nikogo w domu? Ja bym chciał jej nagrobek wziąć. Może tutaj z tej strony się wchodzi? Dobra, chyba nie ma nikogo. A jest. Mogę teraz wejść? A, zapukaj do drzwi, dobra, nie umiem czytać. Dobra, dejcie mnie jej nagrobek. Gdzie on może być? Raczej jak jest w domu, to pewnie wygląda jak urna. Się wydaje. Coś zrobiła mojej córce. Dobra, tutaj na parterze raczej nie widzę nic. Okej, jest problem, bo wygląda to tak, jakby ona po prostu umarła chyba poza domem. Czyli możliwe, że ja nigdy nie znajdę jej nagrobka. No, niestety. Chyba że to jest to. Dobra, trudno, idź do pracy. Nie no, szczerze nie sądziłem, że Edytka dożyje śmierci własnego dziecka. Dobra, a ta od Pulcherii w ogóle urodziła już? Urodziła dziecko, mamy Henryka. Kolejny wnuczek z jakimś Bartłomiejem? I jakiś Mele, Aika i on ma dziecko, nazwisko po ojcu. Akurat Henryk Kahanaui. Spoko. Fajnie w sumie, że się Eufrozyna rozwija. Czemu ty w pracy nie jesteś? Dobra, to tam wiecie, przy okazji, jak już podróżujecie od rana, to może przy okazji wnuka ostatniego poznacie. Ostatni, którego dożyjecie najprawdopodobniej.
A, nie ma tutaj Oskara. Dobra, tam. Oskar ma bądź co bądź trochę więcej czasu. Ale że się go postawili. A nie, tutaj ma taką inną skórę, mi się wydaje. Siema, Heniek. Przynajmniej ma jakieś takie nazwisko, które można... Znaczy nazwisko, imię, które można zapamiętać. Jakieś szczęście przed końcem życia Edytki. A, jakiś minusik mają. Okej. Dobra, tyle wystarczy. Czemu też nie poszłeś? To chodzi o to, że macie żałobę? Nie, to chyba przez żałobę mogli nie pójść do pracy, tak mi się wydaje, bo oni wszyscy nie poszli. Jakiś Dariusz umarł znowu. No teraz tak niestety chyba będzie. Tak wszyscy będą teraz odchodzić. Kim ty byłeś w ogóle, Darek? <laughs> Jak Oskar przeżywa. A Edycie chyba przeszło. <gasps> Ukończyłeś to, jest! Jest. Teraz może to ulepszać? A to, Jezu, ile to kosztuje wszystko. To ty, chłopie, musisz awansować częściej. W otoczeniu śmierci. <laughs> Ona już ma gdzieś to wszystko. <laughs> Taka minka na zasadzie, a dobra, już się tam pogodziłam. A bo ty chyba zakończysz swoją karierę na 8 poziomie. Szczerze, fakt, że ona późno zaczęła tę karierę, to i tak nawet spoko. Jezu, kim ty jesteś? Cezary Zest? Zest ma dziecko? Tak. Johnny Zest i Siobhan. To ta od tej, Morgan. Tej rudej takiej z okładki Spotkajmy się. No i wszyscy poszli teraz do pracy, a ty jesteś sam i co będziemy teraz z tobą robić? Coś by ci tu porozwijać? Czy... Wędkowanie to już damy ci spokój. Umiejętności DJ-skie? Kiedyś ty robił umiejętności DJ-skie. Ja czymś nie wiem. Dobra, tam sobie pohaftuj, bo widzę, że on tak co i rusz tak sobie podchodził i sobie brał tutaj. O, hajs dostaliśmy. Jakiś wiśniowy posmak. <gasps> Ona się już buzuje. Nie. Nie. Kolejna śmierć. O, dostałeś awans jednak. Mimo wszystko. Jeszcze ci nie przeszło 6 godzin. Też dostałeś awans. Jak fajnie. Tak pod koniec. A jeszcze zepsułaś, to napraw teraz. Kup księgi wampiryzmu? Po co ci to? A ty byś sikaj, to idź się wysikaj, bo ja ci książkę kazałem czytać, a ty chcesz sikać. To znowu dzwoni. Weź go na randkę. Tak, zgódź się. O, Fruzia przyszła. Weź tam zaproś ją do środka. Czekaj, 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 też miałeś awans? Nie, zwykła pensja. Wiecie co, ja czuję, że ten czas się zbliża już powoli. I czuję się zestresowany. O nie, miałem rację. Chodźcie tu wszyscy. Szlochaj, o. Masz bez opamiętania. Ty po prostu płacz. Jeszcze sobie pierdnął, super. Gdzie jest ten kosiarz? A, tutaj jesteś. Siema. Dobra. Czemu pierdzisz? Twoja matka umarła.
Jesteś po prostu świnią. Wolnym duchem, po co mi ona tutaj? Niestety, no takie już kolej rzeczy. Po to ludzie się rodzą, żeby umierać, niestety. No cóż, będzie mi brakować bardzo Edytki, a ja mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko pełen śmierci jednak wam się podobał. I widzimy się w następnym. Bye. Nie płacz, no. Albo chociaż nie pierdź.